Witajcie w kolejnym mieszkaniu, które przygotowaliśmy na sprzedaż. Dzisiaj home tour z mieszkania położonego w Mistrzejowicach na osiedlu Piastów. Jest to dzielnica Krakowa, która w ostatnim czasie bardzo mocno się rozbudowuje. Już kilku deweloperów rozpoczęło tutaj swoje inwestycje, a szacuje się, że w przeciągu kolejnych dziesięciu lat zyska ona tak dużą popularność, jaką obecnie ma w Krakowie Ruczaj. Pomimo tego, że jesteśmy już na obrzeżach miasta, to znajdziemy tutaj naprawdę doskonałą infrastrukturę. Tylko kilka minut pieszo dzieli nas do pętli tramwajowej, skąd dostaniemy się w każdą inną część Krakowa. Pod ręką sklepy, szkoły, przedszkola. A co najbardziej wyróżnia położenie naszego mieszkania, to park. Do tego parku możemy dostać się bezpośrednio z naszego bloku i jest to naprawdę coś niespotykanego, zwłaszcza w nowoczesnym budownictwie. To mieszkanie pokochają na pewno wszyscy ci, którzy lubią gotowe rozwiązania. Tutaj wszystko już jest gotowe. Po prostu wchodzisz z walizką swoich rzeczy i mieszkasz. Powierzchnia czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych. Trzy pokoje, w tym dwie sypialnie. Piąte piętro w dziewięciopiętrowym budynku. Mieszkanie z balkonem wykończonym w wysokim standardzie i jeszcze nigdy nie zamieszkałe. Zapraszam, chodźcie do środka. Jesteśmy w przedpokoju, który oryginalnie był trochę mniejszy. Delikatnie poprzestawialiśmy ścianki tak, aby całe wnętrze było bardziej funkcjonalne. Dzięki temu zmieściła się tutaj naprawdę duża, pojemna szafa z miejscem na buty, kurtki oraz schowkiem, na przykład na odkurzacz. Po drugiej stronie przykleiliśmy do ściany lustro. Jest ono nie tylko praktyczne, ale także optycznie powiększa nam przestrzeń, odbijając światło. Z przedpokoju przechodzimy teraz do strefy dziennej. Strefa dzienna to aneks kuchenny, stół z krzesłami, czyli strefa jadalniana, a także salon, z którego możemy wyjść na balkon. Zabudowa kuchenna została przygotowana przez stolarza na wymiar, zresztą tak jak wszystkie inne meble w tym mieszkaniu. Zamontowaliśmy sprzęt A G D znanych i sprawdzonych marek, takich jak na przykład Whirlpool czy Beko. Jest tutaj bardzo dużo szafek, dzięki czemu myślę, że nawet rodzina dwa plus jeden będzie w stanie tutaj bardzo wygodnie funkcjonować. Wszystkie sprzęty są nowe i są jeszcze na gwarancji, tak jak i całe mieszkanie, ponieważ kupujący otrzymuje od nas dwudziestoczteromiesięczną gwarancję na przeprowadzone w mieszkaniu prace remontowe oraz meble. Zobaczcie teraz strefę jadalnianą. Ten stół z czterema krzesłami będzie bardzo wygodnym miejscem do spożywania posiłków. Został on podkreślony tym pięknym deskowaniem, które dodatkowo podświetliliśmy od spodu L E D-em, w taki sposób, że można stworzyć sobie bardzo fajny, intymny klimat wieczorem. I teraz idziemy do salonu. A salon to duża designerska sofa, którą możemy rozłożyć w razie potrzeby, meble wykonane na wymiar oraz miejsce przygotowane na duży telewizor.
Powiesiliśmy w salonie firany oraz zasłony uszyte na wymiar. Są one wykonane z bardzo miękkiego, welurowego materiału i co ważne, są zaciemniające. Dzięki temu będziemy w stanie ograniczyć dopływ światła słonecznego wtedy, kiedy będziemy mieć taką ochotę. Całe mieszkanie ma ekspozycję południowo-wschodnią, a więc te zasłony naprawdę się przydadzą, ponieważ w ciągu dnia to mieszkanie będzie bardzo dobrze nasłonecznione. Dobra, zapraszam Wam teraz na balkon. Jesteśmy teraz na balkonie, na który możemy wyjść zarówno z salonu, jak i z jednej z sypialni. Zobaczcie, jakie mamy piękne otoczenie tutaj tego bloku. To jest właśnie ten park, o którym mówiłam Wam na początku filmiku. Jest to idealne miejsce na poranny jogging czy też weekendowy spacer z rodziną. Dobrze, wracamy teraz do środka i idziemy do pozostałych dwóch pokoi. Jak wcześniej wspomniałam, w tym mieszkaniu mamy dwie sypialnie. Jesteśmy teraz w jednej z nich. Zamontowaliśmy tutaj duży, tapicerowany zagłówek na całą wysokość ściany. Ma on szerokość stu siedemdziesięciu centymetrów, a więc fantastycznie skomponuje się z dużym małżeńskim łożem. Po obu stronach łóżka wykonaliśmy gniazdka oraz włączniki do lampek nocnych, które to zostały zamontowane przy suficie. Jest to rozwiązanie bardzo wygodne, oszczędzające miejsce na szafce nocnej, ale także te wiszące lampy fantastycznie komponują się tutaj w całości tego pomieszczenia. Tak jak i w salonie, tak i tutaj zawiesiliśmy firany oraz zasłony uszyte na wymiar, z tego samego miękkiego, welurowego materiału. W tej sypialni wykonaliśmy podłączenie pod antenę telewizyjną, dzięki czemu z łatwością powiesimy tutaj telewizor na ścianie i będziemy mogli cieszyć się kinem domowym z łóżka. W tej części pokoju natomiast zostawiliśmy miejsce na dużą, pojemną szafę. Idziemy teraz do drugiej sypialni. Ten pokój zostawiliśmy do całkowitej aranżacji dla nowego właściciela. Według potrzeb można tutaj urządzić pokój dla dziecka lub też gabinet do pracy. Została nam teraz jeszcze tylko łazienka. Zapraszam. Jesteśmy w łazience. Jej centralnym, przyciągającym uwagę punktem jest to duże lustro podświetlone paskiem ledowym. Poniżej zabudowa na pralkę, szuflady oraz umywalka nablatowa. W tej łazience jest naprawdę bardzo dużo miejsca do przechowywania, ponieważ są to nie tylko te szuflady, ale także szafka na blacie nad pralką oraz zabudowa nad W C. Postawiliśmy tutaj na wannę, ale zamontowaliśmy także deszczownicę i szybę prysznicową. Dzięki temu zabiegowi zarówno miłośnicy długich kąpieli, jak i szybkiego prysznica będą zadowoleni. Cała łazienka utrzymana jest w stonowanych, nowoczesnych barwach z czarnymi dodatkami, które dodają temu wnętrzu elegancji. Całość mieszkania dopełnia ta piękna, ozdobiona betonem dekoracyjnym ściana wykonana przez firmę Artrial z Krakowa oraz eleganckie, bardzo proste w swojej formie drzwi. Ich wyróżnikiem jest bezprzylogowa futryna, która sprawia, że zawiasy stają się niewidoczne, oraz czarna obramówka skrzydła drzwiowego. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, jak ten filmik Wam się podobał. A jeśli chcecie obejrzeć mieszkanie na żywo, to zapraszam do kontaktu z nami.
Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, bo my mamy w planach już kolejne projekty, którymi bardzo chętnie się z Wami podzielimy. Dzięki i do zobaczenia.